Jesteśmy w salonie Interno Italiano i siedzimy na sofie absolutnej nowości, która ma bardzo wdzięczną nazwę Crumble, czyli okruszek.
No tak.
Ale okruszkiem nie jest, powiedziałabym.
No i dobrze by było, żebyś na niej okruszków y, nie pozostawiła, jak stąd odejdziesz.
Czyli jem jak dama na okruszku.
<laughs> Tak, bądź damą.
Będę damą na okruszku, tak.
Tak, okruszek jest bardzo y, przyjazny, ma przepięknie y, y, zrobione tyły, niesamowicie ładnie y, drapowane.
Tak, te poduszki.
Co jest ważne, jest bardzo wygodny okruszek i bardzo ma miękkie poduchy.
Tak, tak, jest bardzo.
No a przede wszystkim jest taki subtelny, o nie, nieoczywistym kształcie, ma delikatną formę. Oczywiście ważna rzecz, jest meblem modułowym, co oznacza, że ja na przykład sobie mogę ten fragment odsunąć zupełnie dowolnie i na przykład go obrócić i będziemy siedzieć sobie w narożniku. Bardzo istotne jest też to, że tak naprawdę może być wykonany zarówno w tkaninie, jak i w skórze. Mo- może mieć różne kształty, bo modułów do wykorzystania jest bardzo dużo. No nic, tylko biesiadować bez okruszków.